Zespół Szkół Informatycznych rozwija uczniów informatycznie, ale także powoduje, że są oni oczytani, a w konsekwencji mają dobre maniery. O co chodzi? O tym porozmawiamy z Mają Frąckowiak, wicedyrektor ZSI. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Podsumowanie roku szkolnego nie może się odbyć bez opowieści o tym, jakie certyfikaty, nagrody, wyróżnienia do państwa szkoły dotarły w ostatnich miesiącach, ale też troszkę wcześniej. Proszę powiedzieć o innowacyjnej szkole, bo jak się okazało, to się bardzo te umiejętności przydały, szczególnie w czasie koronawirusa i lockdownu.
Tak, rzeczywiście mamy przyjemność pochwalić się zarówno w Zespole Szkół Informatycznych, jak i w Szkole Mistrzostwa Sportowego osiągniętymi certyfikatami w ogólnopolskim konkursie Innowacyjna Szkoła. To rzeczywiście dosyć zabawnie się powiązało, ponieważ przystąpiliśmy do tego konkursu jeszcze przed epidemią i ten certyfikat otrzymaliśmy jeszcze zanim rozpoczął się właśnie ten czas, w którym okazało się, że umiejętności nabyte i wiedza nabyte w czasie realizacji wszystkich tych zadań konkursowych okazały się w tym okresie na wagę złota. Chociaż przyczyną właśnie nie była epidemia, nie było przewidywanie takiej historii, a raczej przekonanie o tym, że ze względu na zmieniającą się rzeczywistość, ze względu na bardzo intensywny nie tylko rozwój tej techniki, ale też jej wkraczanie zarówno w nasze życie, jak i właśnie młodych ludzi, widzimy tutaj potrzebę, żeby szkoła się rozwijała, żeby szkoła...
Ale ten certyfikat, pani dyrektor, to nie tylko za to, że szkoła umie nauczać cyfrowo, bo to przecież już się odbywa we wszystkich szkołach.
Tak. Oczywiście. Ten certyfikat wiąże się z takim rozwojem, szerokim rozwojem w zakresie wykorzystywania tych technologii komunikacyjno-informacyjnych, ponieważ to, co też pewnie najbardziej nas skłoniło, żeby o ten certyfikat zawalczyć, to nie sam tytuł, bo on nie ma takiego wymiaru praktycznego, natomiast to wymagania, jakie trzeba było spełnić, bo tam było łącznie 10 zadań konkursowych. Żeby otrzymać ten certyfikat, trzeba było osiągnąć 80 punktów, 10 było za każde zadanie, więc praktycznie zrealizować na jak najwyższym poziomie wszystko, a to przyczyniło się do podjęcia bardzo wielu działań w tym zakresie w naszej szkole. I tak między innymi na przykład odbył się cykl spotkań ze specjalistami na temat bezpieczeństwa w internecie.
Oprócz tego stworzyliśmy cały cykl lekcji właśnie multimedialnych, czy z wykorzystaniem gier, z wykorzystaniem różnych portali internetowych. Poza tym pani Maria Lelakowska tutaj zorganizowała mistrzostwa w grach edukacyjnych. Oczywiście chciałabym nadmienić, że tutaj koordynatorką była razem ze mną pani Agnieszka Kałuża-Horbaczewska, a na całe dzieło złożyła się praca wszystkich nauczycieli w szkole, także to było bardzo obszerne działanie trwające kilka miesięcy i przy okazji chciałabym zachęcić do zobaczenia chociażby na kanale YouTube czy na stronie naszej szkoły filmu na temat właśnie tych wszystkich działań, które były tutaj podjęte. Film nazywa się Tic Tac ZSI i można właśnie naocznie zobaczyć, jak my tą technikę wykorzystujemy. Bo jak to u nas działa?
Jak to u Was działa?
Bo słusznie Pan zauważył, że pewne kroki już jakby czynią w tym zakresie wszystkie szkoły, ale myślę, że to, co nas wyróżnia, to to, że my wykorzystujemy w tak wielu dziedzinach tę technikę i w tak jakby praktyczny sposób. I dzięki temu takie korzyści wymierne to to, że oprócz ogromnej wiedzy, z którą uczniowie wychodzą zwykle ze szkoły, to jeszcze są praktyczne takie działania, tak?
Które się bardzo przydały, te umiejętności podczas pandemii. Ale przejdźmy, bo życie nie sprowadza się tylko do tego, co w sieci, ale też do tego, co w bibliotece.
Tak, oczywiście ta technika nas otacza z każdej strony, ale to może też to jest taki trochę osobisty projekt, ponieważ jestem nauczycielką języka polskiego.
Mówimy o certyfikacie Zaczytana Szkoła.
Właśnie i nie, jakby z jednej strony rozwój techniczny, ale ja cały czas stoję na straży przekonania, że ten rozwój taki czytelniczy jest jednak fundamentem rozwoju człowieka. Stąd też staramy się bardzo wszechstronnie oddziaływać na naszych uczniów, przygotowując ich później właśnie do życia dorosłego. I stąd też taka potrzeba. Ta potrzeba się też oczywiście zrodziła z jakiejś przyczyny, między innymi jakby ze studiowania badań na temat czytelnictwa, nie tylko w Polsce, ale i na świecie. I dane są przerażające. Liczba osób w ogóle, które czyta, cały czas spada ogromnie, a ci, którzy czytają, czytają często mało. W związku z tym taka potrzeba, żeby zaszczepiać w tych młodych ludzi miłość do książki, pomimo tej całej techniki, to także do właśnie takiej tradycyjnej formy rozwoju. I tutaj
Ale młodzi nie chcą czytać wszystkiego, co im dorośli podsuną, bo młodzi mają swoje propozycje.
właśnie, i to było fascynujące, podobnie jak w poprzednim projekcie, to zaangażowanie młodych ludzi, którzy dzięki temu podzielili się z nami właśnie swoimi zainteresowaniami czytelniczymi. To pozwoliło nam na przykład wzbogacić naszą bibliotekę szkolną o pozycje, które właśnie interesują młodych ludzi. Dzięki temu i my to jakby później wymiernie zbadaliśmy, że rzeczywiście te zasoby zaproponowane przez uczniów są wykorzystywane dużo częściej rzeczywiście niż lektury chociażby szkolne, niestety.
Czyli po prostu uczniowie zaczęli czytać, bo czytają to, co chcą, a nie to, co im się każe.
Zaczęli Oczywiście, a poza tym zaczęli się dzielić ze sobą tymi swoimi fascynacjami czytelniczymi. To jest też takie fajne, że my jakby to był początek, który rozwijamy dalej, pielęgnujemy w naszej szkole, dlatego że z tego zrodził się pomysł, żeby co miesiąc wzbogacać zasoby biblioteki o kolejne pozycje. Uczniowie, którzy wybierają je, czy którzy chcą się jakby tym podzielić, piszą recenzje na temat tych książek. My te recenzje publikujemy i w ten sposób młodzi ludzie sami siebie, tak udało się jakby tutaj ich, że tak powiem, w to wszystko włączyć, że oni sami siebie zaczęli tą swoją pasją interesować i to się tak bardzo szeroko rozwinęło.
Czyli rozumiem, rozmowy między uczniami na przerwie sprowadzają się nie tylko do tego, czy widziałeś, widziałaś najnowszy serial, ale czy czytałaś najnowszą książkę.
Dokładnie. I tutaj jeszcze chciałam nadmienić, że przy okazji tego certyfikatu zrodziło się tak, tej akcji, zrodziło się wiele innych ciekawych rzeczy, bo my na przykład nawiązaliśmy współpracę z seniorami słupskimi.
Akcji
Najpierw my zaprosiliśmy ich na taki koncert muzyczno-poetycki, który przygotowała pani Karolina Pera, gdzie właśnie młodzi ludzie dzielili się poezją, dzielili się tutaj jakby swoimi umiejętnościami i ten kontakt i ta relacja bardzo się zacieśniła i z nami pozostała. I na przykład z kolei za jakiś czas seniorzy przyszli i udzielili wykładów na temat poezji Herberta.
z rewizytą.
I ta relacja tutaj. Poza tym również na przykład włączyliśmy pracowników sąsiedniej, pobliskiej naszej Pomorzanki, którym rozdawaliśmy książki i zachęcaliśmy do czytania. Więc to się tak rozwinęło też lokalnie w bardzo ciekawy sposób.
Pani dyrektor, i na koniec krótko powiedzmy o trzecim z certyfikatów, Szkoła Dobrych Manier.
Ja tutaj tylko...
Brzmi pięknie.
Tak, bo to, co powiedziałam wcześniej, że bardzo wiele rzeczy szczepi się w tych uczniach, tak tutaj nomenklaturę ogrodniczą wykorzystując, właśnie w tym okresie i tak myślę, że już ostatnim okresie, bo później oni się stają już dorosłymi ludźmi i bazują na tym fundamencie. I tak jak tutaj trochę pokazują te wszystkie certyfikaty, oczywiście poprzez tę wiedzę, poprzez umiejętności praktyczne, poprzez jakby to oczytanie do takiej właśnie ogłady kulturalnej. I tutaj nasz certyfikat Szkoły Dobrego Wychowania. Ale to nie ten konkurs był początkiem jakby naszych takich oddziaływań, bo już wcześniej istniało, od 2010 roku rozpoczęliśmy takie edycje szerokich działań w zakresie savoir-vivre'u, a ten konkurs wydał nam się ciekawy, ponieważ wniósł nowe działania i jakby tutaj usystematyzował tę naszą pracę w danym roku. I my to kontynuujemy w każdych kolejnych latach, bo zmieniają się roczniki, więc tak naprawdę cały czas jest nowy materiał, który właśnie warto w takim duchu kształcić. Te konkursy i te działania mają na celu przede wszystkim uwrażliwienie młodych ludzi na relacje społeczne. Ta świadomość, że budowanie tych relacji opiera się o bardzo wiele różnych zasad, które dają nam poczucie bezpieczeństwa, które sprawiają, że ludzie czują się dobrze w naszym towarzystwie, tak? Żeby jakby mieć w sobie też bardzo dużą dozę empatii, a nie tylko jednak takiego skierowania swojej uwagi na siebie. I oczywiście my wykraczamy poza szkołę, poza te relacje, które nawiązuje się w samej szkole, na takie instytucje jak muzea, biblioteki, restauracje, kina i chociażby na przykład kariera też zawodowa, tak? Czyli jak się na przykład zachować podczas rozmowy z pracodawcą. Więc myślę, że to są bardzo ważne umiejętności, które oni później na pewno wykorzystują.
To ja teraz wykorzystam tę umiejętność po to, żeby bardzo grzecznie się z panią pożegnać i bardzo serdecznie za rozmowę podziękować.